Jest. Hola amigos, witajcie w kolejnym odcinku serii Od Zera do Rollera, to chyba jest siódmy odcinek. Z góry przepraszam, że znowu będzie kulka orzeszek, aczkolwiek wpadłem na taki pomysł, że to jest kulka, którą chcę już obławiać cały sezon i po prostu brakowało w niej paru składników. Myślę, że, że udoskonalimy ją już tak, że to będzie jakby finalia, finalna wersja. Tutaj mniej więcej powinny Wam się pokazać poprzednie filmy, jak zrobiliśmy pierwszą orzechową kulkę, jak zrobiliśmy drugą orzechową kulkę. To, to będzie na pewno ciekawe, bo to będzie takie trylogia, zwieńczenie trylogii, będzie trzecia kulka. Ten film też będzie krótszy, bo, bo yy, strasznie długie te filmy wychodziły. Ten film będzie krótszy, także zamykam się, yy, szybko podaję przepis. Yy, połowa, ponad połowa składników jest taka sama, jest tylko wymiana jednego składniku, ale dodajemy jeszcze słodzik, dodajemy jeszcze liquid z fermentowanej kukurydzy, do, dodajemy hydrolizat z łososia, także dopalimy tą kulkę, damy trochę aminokwasów, damy trochę kurkumy i soli, także bierzemy się za robotę, wyciągamy moje magiczne mieszadło. Kulki, no robię dzisiaj, bo przygotowuję się na zawody, w, piąt-, w piątek mamy zawody, jest poniedziałek, także dlatego tak wyszło, że akurat te robię i obiecuję już, znaczy może nie obiecuję, bo jak wpadnę jeszcze na jakiś pomysł, żeby coś dodać, to, to zobaczycie, ale też to będzie taka fajna właśnie, tak jak mówiłem, trylogia, o co chodzi, co dodawałem, co się zmieniało, w tamtych kulkach brakowało właśnie smaku, aminokwasów i, i smak, smak był strasznie taki, no nie miały ani, ani nie były słone, ani słodkie i nie miały żadnych właśnie takich witamin, tyle co z drożdży piwnych, także, także trochę to zmieniliśmy. No i co? Jedziemy. Mąka kukurydziana, już odpalam sobie ściągę. Mąka kukurydziana piętnaście procent. Ja robię na kilogram miksu dzisiaj, także, także fajny, szybki miksik. Semolina dziesięć procent, to, to się nie zmienia. Jedziemy dalej, celo dwadzieścia procent. Również się to nie zmienia względem poprzednich odcinków. Mączka z orzechów tygrysich piętnaście procent. Mączka z orzechów arachidowych pięć procent. To wszystko pozostaje bez zmian. W P C pięć procent, to już jak widzicie nawet pamiętam. Makuchy dziesięć procent. Wszystko jedziemy. Drożdże piwne siedem procent. I plazma krwi trzy procent. Utwardzi nam to trochę kuleczkę. Pierwsza zmiana. Wjechał Yellow Bird Food. Fajnie pachnie tak śmietankowo, fajna gruba frakcja. Ponoć fajnie uzupełnia właśnie kulki owocowe, fajnie uzupełnia kulki orzechowe, także, także spróbujemy, żeby, żeby ten zapach trochę i co? Przesiejemy.
I tak, yy, używam kurkumy. Kurkumę, zobaczcie film, jak robiłem pop-upy. Kurkuma to jest jeden z głównych składników pop-upów, nadaje im kolor. Chcę, żeby kur-, kurkuma nadała podobny kolor właśnie kulkom zanętowym. Daję dziesięć gram kurkumy, pół paczki. Tak to wygląda. Zamieszam tu ładnie, grubszą frakcję przesieję. I co? Yy, widzimy się przy yy, płynnych dodatkach. Jak widzicie, tutaj już jajka, sześć jajek dałem bez skorupek znowu. Dałem już do, do miseczki, tym razem większa miseczka, bo tematu też jest więcej. No i jedziemy. Z płynnych składników to dajemy setkę po prostu tutaj konserwantu. Mililitry są tutaj. Setka konserwantu na kilo miksu. Proszę bardzo. Do tego dajemy C S L. sześćdziesiąt mililitrów ja daję. Dawkowanie jest niby yy, wedle uznania. Ja daję sześćdziesiąt mililitrów. Ładnie wstrząsnę. Na kilogram miksu. sześćdziesiąt mililitrów na kilogram miksu. O, właśnie coś takiego. Pięknie pachnie. Opla. I hydrolizat z łososia też dam. Myślę, że też sześćdziesiąt mililitrów. Troszkę takiego ry-, rybnego zapachu. To już jest też konkretna dawka aminokwasów. Ło, zrobiło się ciemno. Ciemne to jest takie. Dobra. I tak. Coś, czego naprawdę brakowało. Słodzik. To on jest tysiąc, około tysiąc siedemset razy słodszy niż cukier. Także wleci taka skromna, myślę, piąteczka tego tematu. cztery mililitry. sześć trochę za dużo. Ok, pięć mililitrów słodzika. Pyk. I dobra, mała kompromitacja z mojej strony. Wylało się jakieś trzydzieści mililitrów słodzika N H D C.
Dobrze, że tutaj moja dziewczyna nie wie, ile to kosztuje, <laughs> bo, ale ogarnęliśmy temat, trochę się, się udało odzyskać. Dodaję dwadzieścia mililitrów tego aromatu orzech tygrysi, już znanego na tym kanale firmy I P R A. Świetny, moim zdaniem, świetny aromat, prawie cały zszedł, to tylko pokazuje, jak często jest używany. Już kilka rzeczy było z nim robionych i naprawdę wszystko fajnie wychodzi, czyli dwadzieścia mililitrów. Oczywiście tu mi łyżeczka wpadła, także z przyjemnością to tu wymieszam. Zobaczcie, jak to wygląda. Taki jest miks. No, pachnie bardzo fajnie, bardzo słodko. Nie przebija się ta ryba, ale aminokwasy w kuleczkach zostaną. Także tak to wygląda i będę teraz e, su-, suche sypał do tego. Ale powiem Wam, że nie będziemy tego nagrywać, bo to bez sensu. Też e, widzieliście to już kilkakrotnie. Dajcie znać, czy takie krótkie odcinki e, też Wam się podobają z tej serii, czy, czy chcecie wszystko widzieć. Teraz po prostu będziemy tak długo mieszać, aż powstanie całe ciasto na kulki. Dobra, ciasto wyszło tak. Taki ma kolor, jest nieco ciemniejszy za sprawą tego hydrolizatu z łososia. No i co? Działamy tutaj, wyciskamy przez, przez maszynkę, to już widzieliście ten proces. Także zobaczymy się zaraz, jak będziemy mieć już idealne rolki i, i będziemy rolować. Dobra, jak widzicie, uzupełniliśmy tutaj wspólnie jeden poziom parowaru. Kulki się fajnie roluje. Także myślę, że spoko, spoko kolor. Zobaczymy też po parowaniu. Tyle jeszcze zostało, więc myślę, że, że cały parowar, trzy, trzy poziomy będą uzupełnione. Zważę to później po suszeniu, ale obstawiam, że będzie około półtora kilo kulek. Ja je daję do P V-ki. Robię je dlatego, że są efekty. Są efekty. To jest mój zestaw, który będę obławiał cały rok. Także jak będę na filmie używał kulek, to raczej to będą te z tego przepisu. Nie będę nic więcej kombinował. Jak coś się zmieni, to dam znać, aczkolwiek to będzie, to już jest koniec tej trylogii. Na razie kulek orzechowych nie będziemy poruszać. Zajmiemy się kolejnymi kulkami i, i w sumie nie wiem, bo uważam, że to jest fajne. Sprawdzam po prostu, jak to wygląda. Łowię na te kulki. Mam już sprawdzony przepis. Następny biorę w obroty, bo chciałem na początku robić wszystko, wszystko naraz, wszystko inne, ale to się tak nie da. Yy... Czekaj.
No, także tak widzicie, tak to wygląda z mojej strony. Zacznę teraz po prostu obławiać kulki orzeszek i pop-upy i po prostu te zanętówki. Te zanętówki daję do P V-ki. Fajnie się to na gołyszów sp- sprawdzało, kilka ryb ładnych na to poszło. Także, także to będzie mój po prostu przepis na, na jedną wędkę. Zawsze orzeszek i zawsze e, te właśnie zanętówki. E, to jest, myślę, taki fajny miks. Popróbuję jeszcze, żebyście widzieli połowę na przykład tej kuleczki z połową pop-upa, czy tam pop-up z orzechem, naturalnym ziarnem i do tego te kuleczki, różne, różne wariacje, ale to będzie miks, który, który będę obławiał. I też po prostu, żebyście wiedzieli, to wyszło spontanicznie, bo chciałem robić różne kulki na początku, zachłysłem się tym, że chcę to, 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 ale później sobie właśnie pomyślałem, że mam tam sześć kulek, sześć różnych kulek zrobionych i tak naprawdę nie byłem pewny tych kulek, bo te przepisy nie były dopracowane. W tym momencie chciałbym dopracować przepis. Też coś ciekawego, coś innego będę wrzucał, bo chcę pastę wędkarską y, zrobić. Chcę, chcę, żeby to miało ręce i nogi i chcę, żeby te przepisy były fajne, żeby były dopracowane, nie takie byle jakie, że byle co włożyłem i, i, i fajne, fajne, tylko chcę, żeby być tego pewien. Tych kulek jestem pewien, ponieważ używałem praktycznie tego samego przepisu, teraz dodałem tylko kilka nowych składników płynnych, więc myślę, że będzie o niebo lepszy efekt. Kolor na pewno jest ciekawy. Sprawdzę później organoleptycznie, czy są słodkie, czy słone, czy mają w ogóle jakiś smak, bo nad tym mi zależało. Zapach mają fajny, bo mają taki delikatny. Nie jest to taki sam aromat, także myślę, że ciekawy zapach. I co? Yy, robię resztę i włożę do parowaru i lecimy z tym dalej. Jak widzicie, wyszły trzy takie poziomy. Drugi i trzeci poziom ma trochę więcej tych kulek, yy, ale niewiele. Także pewnie około półtora kilo kuleczek. Kolorek w zasadzie przez ten hydrolizat łososia jest taki trochę ciemniejszy niż chciałem, ale podoba mi się bardziej, lepiej niż tamten, bo tamten był taki yy, bardziej wyblakły, można powiedzieć. Także no co, zobaczymy. Najważniejsze, że fajnie pachną. Yy, wiem, co w nich jest, także jest to naprawdę fajna mieszanka. Yy, no i zobaczymy. Oglądajcie następny film z zawodów, bo to będą zawody owczarnia, yy, właśnie z tym klubem Beskidy naszym. Yy, także będzie to taka próba generalna przed Pucharem Śląska yy, ósmego maja. Także no zobaczymy. Są to takie moje kuleczki, których, które będę używał właśnie na, na tych dwóch zawodach i zobaczymy, czy dadzą radę. Także widzimy się jeszcze, jak uparuję kulki i, i tyle.
Dobra, ustawiłem parowar na dwadzieścia minut, także widzimy się, jak się skończy parować. Dobra, wyszły mi dwa woreczki, takie oto kuleczek. Pokażę Wam, jak wyglądają po parowaniu. Podsypałem je odrobinę betainką, ale ona już wsiąkła. Zobaczcie. To tą kulkę przepławiałem. Zobaczcie, o, jak wygląda w środku. Fajne, porządne kulasy. Myślę, że będą brały na nie. No i co? To był mój przepis na kulki orzeszek. Myślę, że delikatnie udoskonalone. Tak to wygląda. Możemy zważyć, ile tego wyszło mniej więcej. Dobra, możemy je zważyć. Tu mamy kilo. Uuu, dwa kilo kulek prawie. Także grubo. Fajnie, bo po, po, spakowałem to dwa razy po kilogramie. Także tak to wygląda. Myślę, że na spokojnie to wejdzie do, do, do ipaka. Także kilo na zawody owczarnia, kilo na zawody uroczysko i, i tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Komentujcie. To już jest koniec serii orzeszkowej. Jedziemy teraz dalej. Jaka seria? Na pewno chcę się zająć jakimś łamańcem. Squid z czymś. Ale jeszcze nie wiem z czym. Może chodzi mi po głowie taki zapach jak squid morwa, ale zobaczymy, co z tego będzie. Muszę kupić jakiś fajny aromat squida. Jak robiliście kiedyś kulki, kupowaliście jakiś fajny aromat squida, bo, bo ja kupiłem kałamarnicę z Ipry, to jest słaba. Jak kupicie, jak macie jakiś fajny yy, aromat, dajcie znać. Yy, fajny squidowy, ja załatwię fajną morwę. Może zrobię takiego łamańca albo coś innego, ale, ale chcę taki squid z takim mocnym zapachem. Yy, a jeszcze co miałem powiedzieć, bo ja sobie suszę kulki w takich workach z Biedronki na warzywa. Kiedyś była promocja, że jak się tam pięćdziesiąt złotych wyda, to się dostaje dwa worki. Czy, czy coś, coś takiego, czy cztery worki, nie pamiętam. I mam trochę tych worków. Nie kupuję jakichś oryginalnych do suszenia kulek, tylko tak to wygląda. Też przepraszam, bo tu trzaskają drzwi co chwilę. Nie mieszkamy niestety sami. Trzaskają drzwi, może to być słychać, mam nadzieję, że nie. Ale tak sobie moje dwa kilo kulek schną. I tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Hej.